Hejka, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj opowiem Wam, co się u mnie zmieniło przez te dwa miesiące, kiedy mnie nie było tutaj. E, jak wiecie, ostatni film był dwa miesiące temu nagrywany i dopiero ostatnio go zmontowałam, a przez te dwa miesiące mojej nieobecności troszeczkę się zmieniło. E, I pierwszą taką rzeczą jest to, że będę mieć dwa nowe konie, po które dzisiaj razem ze mną pojedziecie. Wcześniej byłam już na dwóch jazdach próbnych, tutaj macie kilka zdjęć z nich. E, niestety no, nie mam żadnych nagrań, e, ale dzisiaj no, na szczęście mogę Was zabrać do stajni Jorvik, żebyście zobaczyli, jakie zabieramy do nowego domu. No ale zanim to, to przydałoby się Wam opowiedzieć, co się zmieniło u reszty moich koni. E, a więc no u Primy, Nel i Wandera tak naprawdę nic się nie zmieniło, ale u Iszy, Kento i Thundera już troszeczkę tak. No to zaczniemy sobie od Iszy, bo klacz się trochę ogarnęła. E, nadal ma tu swoją energię i chęć do pracy, e, ale na ten moment na jazdach stała się o wiele spokojniejsza. E, no nie wyrywa się aż tak bardzo do przodu i nawet bryka o wiele rzadziej niż wcześniej. No i podobnie jest u Kento, chłopak też się troszeczkę ogarnął i jest o wiele spokojniejszy niż wcześniej. E, I druga informacja o Kento jest taka, że on pójdzie w dzierżawę do mojej koleżanki i najprawdopodobniej stanie się to jeszcze w tym miesiącu albo w kolejnym. E, I postanowiłam podjąć taką decyzję, by mógł rozwijać się też pod innym jeźdźcem i wiem, że oddaję go w dobre ręce i cały czas będę miała, będę mogła go obserwować, ponieważ zostaje nadal w stajni Srebrnej Polany. Przez ten cały czas bardzo dużo pracowałam też z Thunderem i głównie skupiliśmy się na pracy z ziemi i udało też mi się wsiąść na niego na oklep. Niestety nie mam z tego żadnych zdjęć ani filmów, e, ale mogę Wam powiedzieć, że Thunder był naprawdę bardzo spokojny podczas tego i to było dla mnie bardzo duże zaskoczenie. E, I przez ten cały czas też Thunder nauczył się kilku sztuczek, na przykład dębowania. No i to by było tak naprawdę wszystko, co zmieniło się u moich koni, więc teraz ja jadę do stajni Jorvik i widzimy się już tam na miejscu. Pierwsze, co zrobiłam po przyjeździe do stajni Jorvik, to było oczywiście porozmawianie z byłą już właścicielką moich nowych koni i podpisanie wszystkich papierów. Te konie już wcześniej miały badania lekarskie, więc, y, miałam już pewność, że są w stu procentach zdrowe, więc mogłam je już zabierać do domu. Dowiedziałam się, że jeden z koni czeka na mnie na padoku, więc to do niego jako pierwszego poszłam, żeby móc go wyczyścić i założyć mu ochraniacze transportowe, a później wprowadzić go do przyczepy. Drugi koń czekał na mnie w stajni, więc od razu po wsadzeniu jednego z nich do przyczepy zostawiłam go z moim tatą, który właśnie przyjechał ze mną, żeby odebrać te konie, i udałam się do stajni, żeby zabrać tego drugiego konia. Oczywiście za chwilę Wam wszystko o nich opowiem.
Po przyjeździe do stajni odstawiłam ich na chwilę do ich boksów, żeby mogli chwilę ochłonąć, a później zabrałam każdego z nich z osobna na krótki spacer po ośrodku, żeby mogli poznać swój nowy dom. I na samym końcu z każdym z nich poszłam na halę, żeby mogli ją poznać i wydaje mi się, że teraz jest idealny moment, żebyście w końcu poznali obu, obydwu tych panów. A więc ten karus, którego tutaj widzicie, to jest Quattro is the Legend of Midnight, S J, na którego każdy woła po prostu Quattro. Jest to dziewięcioletni ogierek rasy S P, urodził się on w stajni Jorvik, a jego matka jest ra- koniem rasy hanowerskiej, a jego ojciec jest belgijskim koniem gorącokrwistym. A co ciekawe, ojciec Quattro jest też ojcem Ivy, czyli klaczy mojej koleżanki Aurory. Tutaj możecie zobaczyć nasze wspólne zdjęcie, bo pojechała ze mną na jedną jazdę próbną. Quattro jest wspaniałym koniem do W K K W, jest spokojny i opanowany, ale czasami ma swoje humorki. Kilka razy był na zawodach i głównie zajmował tam podium, więc no jest to naprawdę dobry koń sportowy. Jego rekord skoku to aż metr dziewięćdziesiąt pod jeźdźcem, ale no w sumie co tu się dziwić, skoro to koń z hodowli stajni Jorvik, a może i wiecie, oni sprzedają jedne z najlepszych koni sportowych. No dobra, ale to chyba wszystko, co mogę Wam powiedzieć na aktualny moment o Quattro. Ja też go dopiero poznaję i wydaje mi się, że wszystkiego dowiecie się też na przyszłych filmach. A tym drugim koniem jest Kingdom Maxwell S J, koń też urodzony w stajni Jorvik. Najczęściej mówimy na niego Max, Maxiu albo King. Tak, mój pies też nazywa się Max, ale do tego konia to bardzo pasuje to imię, więc będę musiała się przyzwyczaić, że mam dwóch Maxów. Ma on osiem lat i jest koniem rasy S P. Max to nie jest koń dla każdego, jest energiczny i czasem lubi bryknąć. Należy do koni trudnych, ale z dużym poten- potencjałem sportowym. Jest koniem do skoków i krosu, a jego rekord skoku aktualnie wynosi metr sześćdziesiąt i jest to koń z preferencjami, by skakać jeszcze wyżej. Max był tylko raz na zawodach, zajęli chyba siódme miejsce, więc to też jest bardzo dobry wynik. I wydaje mi się, że to wszystko, co mogę Wam o Maxiu powiedzieć. Jeszcze, no ja też go poznaję, obydwa te konie poznaję dopiero i pewnie wszystko będziecie mogli zobaczyć w następnych filmach. Przed chwilą wróciłam z nimi do stajni, za chwilę jeszcze wypuszczę ich na padok, na pewno trochę Wam tam nagram, jak sobie szaleją, ale już w tym momencie chciałabym się z Wami pożegnać. Dopiero jutro będą dopuszczani do reszty stada, więc dzisiaj wypuszczam ich tylko na kwaterkę. A teraz już się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Pamiętajcie, żeby zostawić suba oraz łapkę w górę. Zapraszam Was też na mojego Instagrama oraz Discorda. Do następnego filmu i pa pa!